Jest mi niezmiernie miło, że znów mogę gościć w Waszych domach za pośrednictwem telewizji PorozmawiajmyTV. Wykłady, prezentacje, które są przedstawiane na tym portalu, stymulują, energetyzują i w pewien sposób to, co mi się nasunęło, PorozmawiajmyTV ma pewną swoją markę, identyfikację. Wspominam to, gdyż uważam, że identyfikacja jest bardzo ważna. Ja taką identyfikację, określenie siebie samej przeżyłam, mając 9 lat. To właśnie wtedy zapragnęłam pisać książki. Również do tego przyczynił się mój ojciec. Był silny, wszechstronnie wykształcony, przebojowy i był alkoholikiem. Pił 6 dni w tygodniu, jednakże 7 dnia, który wypadał w środę, za pieniądze przeznaczone na używki kupował mi książkę. I w ten oto sposób rozbudził we mnie pasję czytania i pasję pisania. I kiedy oznajmiłam mu, że sama chcę pisać książki, powiedział do mnie słowa, które utkwiły we mnie aż do dnia dzisiejszego, a mianowicie: możesz być kim zechcesz i robić to, co chcesz. Natomiast jeśli chcesz pisać, to wiedz jedną bardzo ważną rzecz, a mianowicie pięknie napisane zdania, które nie niosą ze sobą żadnej treści, są bezwartościowe. I obiecaj mi, powiedział jeszcze, dwie rzeczy. Będziesz pisać mądre książki i nigdy nie będziesz pić alkoholu. Bardzo mu się to udało i był przekonujący, gdyż smaku szampana nie znam do dziś. Natomiast, żeby napisać mądrą książkę, książkę dla dzieci, musiało jeszcze upłynąć ponad 30 lat. Napisanie bajek dla dzieci nie jest proste, ponieważ historie muszą otwierać dzieciom czakrę serca, która jest tak strasznie tłumiona przez świat dorosłych. Dziecko musi zdobywać wiedzę, uczyć się empatii, przede wszystkim utożsamiać się z bohaterem. Napisanie takiej książki wymaga dużo czasu, ale proszę Państwa, dzięki Wam się udało. Mówię dzięki Wam, ponieważ trzymam w ręku Książkę z baśniami pod tytułem Zimowe opowieści. I chciałam w tym miejscu podziękować wszystkim, którzy kupili trylogię Science Fiction, ponieważ dzięki temu mogłam książkę wydrukować i może się zjawić w waszych domach i zostać w sercach waszych najmłodszych aż do lat, kiedy sami będą mieć własne dzieci, a później wnuki. Nie będę ukrywać, że bardzo dziękuję właśnie Aleksowi za to, że stał się promotorem mojej twórczości, Januszowi Zagórskiemu i oczywiście Piotrowi Kalińskiemu, który nie tylko wspiera moją twórczość, ale również z Kasią Świstelnicką nauczyli mnie dwupunktu, co miało też duży wpływ na wyjście z mojego świata wyobraźni do was właśnie, do ludzi. Moi drodzy, zbiór otwiera baśń pod tytułem Lonek. Jest to oparta historia, do której inspiracją właściwie są moje dwa koty Maine Coony. Właśnie mój kot nazywa się Lonek i jest to bardzo przejmująca historia o miłości i wewnętrznym duchu. Dlaczego? Ponieważ kot, kiedy jego pani choruje i nie chcąc się znaleźć w schronisku, postanawia odnaleźć dom, nowy dom, pełen miłości. I w zimowy wieczór, uciekając z domu pustego, wchodzi do lasu i szuka dla siebie miejsca. Takim pierwszym miejscem jest nora lisicy. Z początku kot myśli, że odnalazł swój dom, ponieważ lisica jest również ruda, ma piękne, spiczaste uszy jak pędzelek, dokładnie takie jak on. Do tego ma rudą, piękną kitę, więc sobie myśli, może to jest właśnie mój dom. Niestety po jakimś czasie stwierdza, że on nigdy nie będzie lisem, że musi iść dalej szukać swojego domu, choć bardzo pokochał Stefanię, która jest właśnie lisicą. Jego serce płakało, natomiast jego duch się cieszył. Szedł dalej i znowu po jakimś czasie znalazł zwierzątka, które bardzo go przypominały, a mianowicie wiewiórki. Również były rude, miały spiczaste, fajne uszy jak pędzelki i kity też rude i puszyste. Trochę były mniejsze, ale to co? Pomyślał sobie Lonek. Być może tu odnajdę swój dom. I wtedy właśnie po jakimś czasie doszedł do wniosku, że mieszkanie na drzewie w dziupli nie należy w jego naturze. Choć bardzo pokochał wiewiórki, musiał je opuścić. Jego serce płakało, ale jego duch się cieszył. Kiedy doszedł do skraju lasu, zobaczył hodowlę Maine Coonów. Wtedy poczuł, że to właśnie są jego pobratymcy, że on wygląda dokładnie jak te koty.
Szanowni Państwo, jaki jest dalszy ciąg tej historii? Zapraszam Was do przeczytania zimowych opowieści. Natomiast jest to bardzo ważne, żeby dzieciom czytać książki już od małego. Biblioteki są naprawdę dużo ciekawsze od internetu. Nie wiem, czy wiecie, że 70% Polaków w ogóle nie ma kontaktu z książką. Tylko 6% nastolatków w ogóle czyta. Możecie powiedzieć, tak, lektury są nudne, zbyt długie opisy. Nie. Poza lekturami szkolnymi jest bardzo dużo fantastycznych książek. Kiedy kupujecie swoim dzieciom książki, zadbajcie, żeby miały ilustracje, ponieważ dziecko lubi się bawić, lubi patrzeć, odczuwać, łączy tekst z ilustracjami. Niech ono wertuje książkę od końca, niech się z nią oswaja, niech aktywnie pracuje z książką. Tutaj jest ilustracja do jednej z baśni pod tytułem Walter i kapitan Drake. Kolejna przejmująca opowieść o bałwanie, który zanim się roztopi, zapragnął zwiedzić cały świat, ale nie wiedział jak. W ten oto sposób poznał grupę przyjaciół, którzy zaproponowali mu wędrówkę tylko i wyłącznie po krajach północy. W ten sposób zobaczy świat i przy okazji do wiosny doczeka, nie roztopi się. Jest to też fajna baśń, ponieważ uczy dziecka geografii i poznawania innych kultur. Na przykład nasi bohaterowie trafiają do Indian na Alasce. Wszystkie te baśnie uczą przede wszystkim tego, że w życiu miłość jest najważniejsza. Moi drodzy, pompujcie swoje serca miłością, pompujcie miłością serca waszych najmłodszych. To jedyna wasza odnawialna energia. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.
To w domu masz tylko koty?
Nie, mam jeszcze parę szopów. Nic wielkiego, same pracze.